Magdalena Stysiak. Mówię, od razu mi się buzia cieszy, bo jest to osoba, którą bardzo lubię. Miło cię widzieć. Cześć.
Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dziękuję bardzo. <laughs> Was również miło widzieć pewnie.
Co słychać? Co słychać? No, nie uciekniemy od pytania o zdrowie. Jak twoje zdrowie, powiedz, w tych trudnych czasach?
A dziękuję, dziękuję. Myślę, że w tych czasach to, to dobre pytanie i odpukać póki co jest, jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze. Zdrowie jest i, i to covidowe, i to sportowe, więc, więc to cieszy.
No właśnie już, dobra, COVID zostawmy, bo na, na co dzień mamy tego potąd, przynajmniej ja.
Dokładnie, też tak uważam.
E, co do zdrowia, to no sama powiedziałaś, że chyba jest nieźle, znaczy ja wiem, że jest nieźle, bo spojrzałem sobie na statystyki dzisiaj, to odkrywcze nie jest, matematyka jest prosta, sto sześćdziesiąt jeden punktów w siedmiu meczach, no to tak trochę się ten na, namachałaś ostatnio. Jak, jak ci idzie? W ogóle gratuluję postawy indywidualnej, miejsca zespołu. Jak ci jest, powiedz, jak się czujesz?
Dziękuję, dziękuję. No tak, zaczęłyśmy z mocnego C ten sezon, można powiedzieć, jako klub Savino del Bene. E, Fajne osiągi indywidualne i fajne osiągi też drużynowe i to bardzo dobrze cieszy, ale nie ukrywam, jesteśmy młodą drużyną, jesteśmy bardzo, bardzo mocnym zespołem i, i to nie ukrywam i, i to na, na pewno mogę powiedzieć szczerze, że stać nas na dużo i na pewno będziemy walczyć i to cieszy, i to cieszy nawet mnie, nawet mnie jako osobę i to widać, jaka odpowiedzialność w tym roku leży na moich barkach. Mam nadzieję, że tak, tak zostanie na, na, na później i że sobie z tym poradzę.
Ja to lubię słyszeć właśnie z twoich ust o odpowiedzialności, bo ty, to mi zawsze imponowało ciebie, że ty nigdy nie uciekałaś od, od odpowiedzialności, zawsze mówiłaś, że nie ma sprawy, dawajcie piłki do mnie, jestem gotowa. Tutaj dużo spoczywa na tobie.
Tak, trzeba, trzeba, pewnie, że tak, pewnie, że tak. Bo ja uważam, że właśnie e, w ciężkich nie, nie jest, nie jest jakimś, jakimś show robić punkty przy stanie dwa dwa, przy stanie piętnaście piętnaście w tiebreaku, przy stanie po dwadzieścia trzy. Ja uważam, że wtedy, wtedy pokazuje się swoją największą moc. Gdy są, wiadomo, lekkie nerwy.
Opowiedz coś o zespole. Trener Massimo Barbolini właśnie mówił o tym, że ma młody zespół, czyli ty nie jesteś jedyną, Jezu, jak to ładnie powiedzieć, dziewczę, jedynym dziewczęciem i że mam nadzieję, że się nie obrazisz. No. <laughs> Ale jest was więcej.
Nie, no tak.
Jak, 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 opowiedz coś, to też chyba normalne.
Nie. Jestem najmłodsza w drużynie, więc można nie mówić pewnie. Po pierwsze, no to chciałabym powiedzieć, że bardzo, bardzo dobry trener z tyloma osiągnięciami, doświadczony i naprawdę ja czuję, że się rozwijam i mogę jeszcze więcej się rozwinąć przy tym trenerze i to na pewno cieszy. Drużyna tak, drużyna, drużyna młoda, ale tak jak już powiedziałam wcześniej, bardzo, bardzo mocna. Na każdej pozycji udowadniamy, że jesteśmy mocne w swoich aspektach gry, czy to środkowe, przyjmujące, czy rozgrywające. Mamy tą wszechstronność.
jednak jak coś się wydarzy, to, to zawsze jest jakaś zmiana.
Jest kim, jest któraś z dziewczyn, z którą się najbardziej trzymasz, bo tak z reguły jest, że, że można lubić wszystkie, ale jest się z kimś najbliżej.
Z Miną Popowicz, z Miną Popowicz jest to Serbka, a nie ukrywam, że z Serbkami mam bardzo dobry kontakt z, każ- z każdą Serbką, ale tak tutaj powiem szczerze, że z każdą dziewczyną, z każdą dziewczyną naprawdę tworzymy bardzo dobry zespół, nie tylko na boisku, ale poza boiskiem. E, jesteśmy naprawdę dobrze dogranym zespołem i, i mamy kontakt poza boiskiem, co też oczywiście myślę przekłada się na grę na boisku.
Jesteście trzy we Włoszech, mówię o Polkach. Jest Asia Wołosz, jest Malwina Smarzek-Godek, jesteś ty. Kolejność yy, przypadkowa, <laughs> dowolna. Mecze z dziewczynami już za tobą, przynajmniej w pierwszej rundzie. Yy, ostatnio grałaś z Malwiną. Yy, no w Polsce się głośno o jednej akcji zrobiło. Chcesz coś powiedzieć, czy nie za bardzo? Przepraszam, no ale zostałem poproszony o to.
Nie, no pewnie, pewnie, że tak. Pewnie, że tak. To jest siatkówka, to jest siatkówka. Jak w innych meczach ja uderzałam niechcący też dziewczyny w głowę, bo to, bo to się nie wyceluje, wiadomo, wiadomo. Malwina mnie przeprosiła, ja mam bardzo dobry kontakt z Malwiną i to po prostu czysto siatkarsko akcja była, trudno, dostałam w głowę, dostałam. Ludzie się śmieją, że to była wojna polsko-polska. Ja tak nie uważam, my, my tak z Malwiną nawet tak nie uważamy. Oczywiście każda gra dla innego zespołu, każdy zespół chce wygrać. Ja uważam, że to był mecz na bardzo wysokim poziomie i naprawdę bardzo dobry mecz. Niestety dla nas jako Savino przegrany, ale po mocnej walce, więc ja jestem naprawdę dumna z tego, jaką pokazałyśmy grę w tym meczu. I tak jak mówię, trudno, no uderzyła to uderzyła w głowę, no.
Zdarza się.
Tak, tak bywa, tak bywa.
No oczywiście, no wygląda na to, że mimo wszystko ty częściej takie rzeczy robisz. A powiedz jeszcze o tym, o, y, mówiliśmy, a czy powiedziałaś o meczu przegranym mimo wszystko trzy dwa, ale to znowu byłaś liderką zespołu, mecz na wysokim poziomie. E, czy oprócz poziomu jest, znaczy czy, co jeszcze różni Ligę Włoską od Ligi Polskiej, tak z twojego punktu widzenia, bardzo młodej jeszcze zawodniczki?
No to tak jak mówię, na pewno poziom, na pewno yy, zaangażowanie w treningach, na pewno presja yy, i, i nie można tutaj podejść do jednego meczu, że gramy powiedzmy z ostatnią drużyną z tabeli, bo my grałyśmy z, teraz aktualnie bardzo dobrym Bergamo, który aktualnie znajduje się z ostatnią drużyną z tabeli i one nam urwały punkt. Był to jedyny tiebreak. A grałyśmy z, powiedzmy z wiceliderem albo, albo z drużyną z czwartego miejsca i to był bardzo łatwy mecz trzy zero, więc yy, nie można patrzeć na pryzmat tabeli i oceniać drużyny po, po tym, które miejsce osiągną w tabeli, tak? Do każdego meczu musimy podejść bardzo z, skoncentrowane i, i dać siebie maksa, bo tak jak mówię, nie ma tutaj, nie ma łatwych meczy.
Jesteś szczęśliwa we Włoszech?
Bardzo.
Dobrze ci.
Bardzo jestem szczęśliwa i, i muszę powiedzieć, że naprawdę wszystko mi się tutaj podoba, i kultura, i ludzie, i, i naprawdę, naprawdę jestem szczęśliwa, mogę to śmiało powiedzieć.
Słuchaj Magda, naprawdę dziękuję ci, bo to myślę, że nie nasza ostatnia, mam taką nadzieję, rozmowa. Dziękuję za poświęcony czas. E, pauzujecie, masz trochę wolnego, masz jakiś plan na dziś, na jutro, czy tre- trening?
Pauzujemy, bo wczoraj tylko pauza była, już jutro wyjeżdżamy do Monzy, bo gramy w sobotę, nam przełożyli mecz z niedzieli na sobotę, więc gramy, później najdłuższy wyjazd nas czeka we wtorek, bo w środę gramy z Cuneo sześć i pół, myślę sześć godzin, sześć i pół, coś takiego, najdłuższy nas wyjazd, więc zobaczymy, ale cieszy to, mimo tego, tego wszystkiego, co się dzieje, to naprawdę cieszy, że gra, cieszy to, że w ogóle gramy tą ligę. Mam nadzieję, że kończymy.
To jeszcze poproszę cię na koniec, pozdrów swoich sympatyków, bo ich masz mnóstwo w Polsce, ja o tym dobrze wiem, ja jestem jednym z nich.
A, dziękuję, dziękuję i tak bardzo chciałabym Was wszystkich serdecznie pozdrowić. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Dziękuję ci bardzo, Magda. Do, do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.